Ło, kolejna hala. Yeah. O kurde. Chyba jakaś kryjówka ludzi, którzy mogli sobie tu przesiadywać.
Ale bądź szczerze, to wygląda jak jakaś klatka, jakieś więzienie. <laughs> Takie pierwsze skojarzenie, szczerze.
To też jest to ryzyko związane z zapuszczaniem się w takie miejsca. Bo jednak zawsze trzeba mieć tą świadomość, że nie wszystko może pójść zgodnie z planem. O, zobaczcie. Stare urządzenia, stare rury, pokrętła. Już nie da się ruszyć, ale fajnie, że takie coś zostało. Czyli kolejne pomieszczenie, w których pewnie ktoś przebywa. Co jest tutaj? Dobra. Znajdujemy się w opuszczonym zakładzie i sytuacja wygląda tak, że mieliśmy dzisiaj jakby kilka obiektów na uwadze. Szpital, blok, ale nic, że tak powiem, nawet bank, ale nic nie udało nam się zrealizować, no bo wszędzie były zamknięte wejścia.
Jest tak chamsko.
Ale znajdujemy się teraz w zakładzie jakimś produkcyjnym.
Petarda?
Co? No chyba petarda. I generalnie dostaliśmy się tutaj.
No.
O, stolik jakiś. Weszliśmy tutaj przez okno, które było otwarte. No i co? No i niby, nie wiemy, czy ten obiekt jest chroniony jakby, nie? Mamy nadzieję, że nie będzie przypału. Ale dobra.
Oj. No dużo to jest anime. To trzeba stwierdzić. Znaczy no, tam jest, nie wiem, chyba z jakiegoś Naruto. Tam jest jeszcze z One Piece'a. A tu jest ten kosmita z Kapitana Bomby.
Przestrzegaj przepisów BHP. Dobra. Ogólnie nie wiemy zbyt wiele o tym miejscu, ponieważ nie ma o nim zbytnio informacji w internecie. Aczkolwiek dowiedzieliśmy się o nim właśnie z jednego internetowego fora o urbexach. Dobra, patrzcie, jak to wygląda. Szczerze ciekawie. Wentylatory, kolumny i stare okna.
O, ciekawe to jest.
Kolumny.
Dobra. Ja się przejdę tam. Ej, dawaj, ty idź do tych pomieszczeń, ja pójdę tu. Dobra.
Trzeba uważać.
Ogólnie dość spora hala.
No.
Zostało na halę produkcyjną. Ło. To jest wielkie jednak. Ej, zobacz. Pa, jakie to jest. Dobra, to chodźmy tu.
Uhuhu. O. O kurna. Tak to wygląda trochę jak z horroru. O właśnie. I tam jest wejście.
O, takie ścianki.
O, w mordę. Wiesz, ktoś tu był fanem anime.
Wielkie hale. Nawet krzesło od komputera. Jak widać, obiekt jest naprawdę mocno zdemolowany przez wandali. Jest tu pełno graffiti, jak widać. Aczkolwiek, szczerze, robi całkiem niezłe wrażenie, ponieważ jest on spory. Jest on spory. Tu jeszcze pozostałości starych instalacji elektrycznych. Ale ogólnie, powiem wam, fajnie, że chociaż nam się do jednego obiektu udało wejść dzisiaj. Bo już myśleliśmy, że się nic nie uda.
Więc tak, żeby nie wam się nie nudziło, to ogólnie my planowaliśmy iść do bloku. Znaczy, nie. Ogólnie planowaliśmy iść do starego takiego szpitala w Kielcach. I nie tego, co miał pełne wyposażenie, tego, który, no w sumie tam dzisiaj dwa razy palił dach, poddasze. No i powiem tak, gdyby dwóch kretynów nie podpaliło... O, ciekawe co to jest, no tam się tego nie da otworzyć. Gdyby dwóch kretynów go nie podpaliło, to byście raczej widzieli dzisiaj nagranie, no, z miarę z fajnego szpitala. Może nie miał tyle sprzętu. O. Powiem tak. Tu nawet jeśli nie ma jakichś dużo rzeczy, to to jest piękne. Dosłownie... O kurde. Tam się zaraz pójdzie. To to jest piękne, wiesz... No dobra, to jest mniej piękne.
No więc dobra. Tam mamy lampę wielką. Raczej już nie działającą. Tu są takie ścianki. Tutaj w sumie można by w paintballa grać, bo można by się za nimi ukryć. Okej. No i dalej korytarz. Co tutaj mamy? Co tu jest? Ło, kolejna hala. Yeah.
Tam kolega jest mój, ale powiem wam, że to miejsce wydawało mi się mniejsze.
Morta w kubeł. Jasper. Nie wiem, kto to jest, ale polecam. To się... No domyślam się, że jakieś graficiarze.
Co tutaj jest? Tu chyba nic nie ma. O kurde. Chyba jakaś kryjówka ludzi, którzy mogli sobie tu przesiadywać. Tu mamy stare piece, czy tam kotły, jak to się nazywało. W każdym razie są tu fotele, stół, kabiny. No i generalnie widać, że ludzie tu przebywają. Mam nadzieję, że na nikogo nie trafimy. Także jest okej. No, ciekawie to wygląda. Ło. Ej, i tam są te. Tam jest pomieszczenie ze stołem i z fotelami. Tam jest stół i fotele w jednym pomieszczeniu.
Ale wiesz co? Szanuję to miejsce tych graficiarzy.
Szczerze, no, takie coś jest jeszcze okej, bo wiadomo, jakieś gówniane graffiti to nie bardzo, ale ktoś się postara.
No, tak jak mówiłem nawet, że takie graffiti to ja szanuję.
I sobie tam i w lewo zobacz.
Tam i w lewo. Okej. Okay. No nieźle. Dobra, cyknę sobie zdjęcie.
No i co? Nie, szczerze miejsce całkiem pozytywne, zniszczone, ale duże. O, proszę bardzo. Kolejne pomieszczenie wypełnione meblami. Jest też zasłona, co świadczy o tym, że prawdopodobnie przybywają tutaj po prostu ludzie, aby sobie posiedzieć lub też bezdomni. No dobra, co tu jest? Tu nic nie ma. Okej. A tutaj? Przejście. No i kolejne pomieszczenia.
No, mogę powiedzieć, że to dobrze wygląda. No tutaj się nie przejdzie. Tutaj. Chyba Mati już był. No raczej był. No nie powiem. Oczywiście no takie malunki jak to są, to są takie, nie wiem, średnie. To jest nawet fajne, jeśli widać, takie oczko z oczkami. Tu raczej nie będę wchodził.
O, tutaj można by wpaść, jakby na przykład chodzić po ciemku i wtedy byłaby lipa. Byłaby lipa, ale tak generalnie, o, zobaczcie. Stare urządzenia, stare rury, pokrętła. Już nie da się ruszyć, ale fajnie, że takie coś zostało. Pyknę jakieś zdjęcia, bo fajnie to wygląda. Dobra. My ogólnie się tu rozdzielamy. Nie wiem, gdzie mój kolega się znajduje. A tam chyba go słyszę.
Co?
Stare takie rury zostały. Fajnie to wygląda. Co
To fajnie wygląda.
to jakaś klatka.
Ale powiem ci, że warto było.
No, szczerze? Fajnie, że tu zajrzeliśmy, bo jednak miejsce okazało się całkiem w porządku.
No jednak nie było ty. Czekaj, weź się odsuń. Powiem jednak tak, że już może nie byliśmy o tyle, że nie mieliśmy czarnego, nie myśleliśmy najgorzej, lecz najgorszym scenariuszem było to, że musieliśmy wracać.
Nie no. O. Będą mi zdjęcie zrób.
Już. Teraz ty mi robisz fotę.
Dobra. O, co? Zasłony jeszcze się bujają. Fajnie to wygląda. Aczkolwiek też nie będziemy tu aż tak długo siedzieć. Staramy się zwiedzić wszystko, no i będziemy wychodzić, no bo jednak może być przypał, nie? W takich miejscach. Nigdy nie wiadomo. Na wejściu były tabliczki, że obiekt jest niebezpieczny, w sensie, że grozi zawaleniem i takie rzeczy. Aczkolwiek to normalne w takich obiektach. Więc tu jesteśmy. Dobra, dawaj.
Czekaj, czekaj.
Dobra. To ja idę tutaj. Dobra.
Dobra. Także co, zwiedzamy dalej. O, tu fajnie wygląda. Co tu jest? Aha, czyli tu jest to miejsce, w którym my wcześniej próbowaliśmy się tędy właśnie dostać, ale było zamknięte, więc weszliśmy oknem od innej strony. Dobra. Ło. Powiem wam, to nieźle wygląda. To naprawdę nieźle wygląda. Te właśnie lampy. Aż cyknę zdjęcia. O. Dobra. Co dalej? Jakieś takie coś. Tam chyba nic nie ma. Dobra. Tam jest chyba tylko wyjście, które jest chyba zamknięte. Okej. Tutaj co mamy? Poza graffiti. Poza graffiti to tutaj nic nie ma. Aczkolwiek no, hale produkcyjne wyglądają nieźle. Mimo że są one zniszczone, ale tak jak wcześniej mówiliśmy, niektóre graffiti są ok. W sensie jak ktoś się postara, no to takie graffiti nie wygląda też najgorzej. Najgorsze są właśnie takie bohomazy, które tylko psują dane miejsce. A tak to nie jest źle. Nie jest złe to miejsce.
To fajnie wygląda. Ogólnie. Nie wiem, czy widzieliście, czy nie, ale byłem w czapce. No i ogólnie, jakbym mógłbym to powiedzieć, to mnie uciska, no dlatego. Mogę być <laughs> jakoś zadowolony z tego, ale wow. A z ciekawości zajdę. Ogólnie, pewnie w montażu powiemy coś, co tu było. Bo szczerze, o tej hali nie wiemy za dużo, można się domyślać. O, to została ta spray.
Ogólnie rzecz biorąc, to jak są te memy, o singlach, że wiecie, no, tam siedzą w domu czy coś, to wiecie, niektórzy płaczą i wiadomo co robią pod kołdrą, a my robimy urbexy. <laughs> Urbexy fajna rzecz. O. I love urbex. Ej, chodź na chwilę.
Co jest?
A co tam pisze? I love urbex.
<laughs> No i dobrze.
Takie się szanuje.
Urbex, tak. Co tutaj mamy? Starą skrzynkę z elektrycznością, ale wymontowaną już. Oj. A tu jest <laughs> jakieś zejście na dół. Nic tam nie ma. Ale sobie zejdę.
To dobra, to ja jeszcze nie wiem, jak to będzie zmontowane. Prawdę mówiąc, no i tak pierwszy raz <laughs> na naszym kanale można zobaczyć, tak pierwszy raz robimy. Oczywiście tam były takie jakieś próbne wejść, takie nagrania. Och joj. Tutaj to ryzykownie teraz tak wejść. Oj, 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 to nie, nie, nie. Tędy już nie idziemy.
Ćwiczyć można tutaj. Dobra. Co jest tu? Zaraz ja tu byłem, czy nie? Okej. Okej. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tam było to wyjście, które jest zamknięte. Także kieruję się tutaj. Do centrum budynku. Tam jest.
O, szczerze, to wygląda na taką grę Daylight. Z arcydzieło. Znaczy, no ludzie, niektórzy ludzie nie zrozumieją, dlaczego na przykład kocha się urbex. No bo teoretycznie wiadomo. Można uznać to za <laughs> opuszczony budynek z gratami i ze szczurami i myszami.
Co mogę powiedzieć? Miejsce całkiem spoko. Tam widać stary piec na ścianie. Chyba piec. Ale no też porządnie zniszczone. Mimo to fajnie, że udało nam się tutaj dostać. Mam nadzieję, że uda nam się też stąd wydostać bez przypału. Bo jednak raczej byśmy nie chcieli.
O, żeby nam się coś tu przytrafiło niefajnego. To też jest to ryzyko związane z zapuszczaniem się w takie miejsca. Bo jednak zawsze trzeba mieć tą świadomość, że nie wszystko może pójść zgodnie z planem. No ale co? Ogólnie w porządku. Nie opowiem wam zbytnio o tym, co tu dokładnie było, no bo po prostu nie mamy takich informacji. Nie wiem, gdzie można by je znaleźć, czy w ogóle one gdzieś są. Także jest to po prostu jakiś zakład. Opuszczony zakład. Jaki dokładnie, co tu było robione, czy produkowane, nie wiem.
Nie wiem, choć się domyślam.
Aczkolwiek fajnie, że w ogóle możemy tutaj chodzić. No i zwiedzać to miejsce. Dobra. A tu <clears throat> jest to pomieszczenie.
A ty już nagrywałeś tu?
Znaczy ja tu byłem, no.
A, okej. Podoba mi się ta firanka, czy ta chusta.
O, jaki korytarz. Tutaj fajnie to wygląda. Dobra. Dobra, ja sobie tu jeszcze fotę cyknę i idziemy w tamtą stronę, nie? No bo też wiadomo, tu już wszystko widzieliśmy chyba. Dobra. O. W sumie dobrze, że jest tu widno, bo nie mamy latarek ze sobą, ewentualnie w telefonie. No ale cóż.
Ogólnie jeszcze był taki, jak byliśmy w szpitalu, no to wiadomo, ale jeszcze chcieliśmy zwiedzić bank, no ale on się... Ej, Mati? A tutaj coś jest?
Czekaj, ja tu byliśmy czy nie? Chyba tak, mi się wydaje. Tak, bo tam jest to pomieszczenie.
Nie, to nic nie ma.
Nie, tu nic nie ma takiego.
Okej.
No.
Wracając, no to myśleliśmy do tego banku iść, ale uznaliśmy, że nie warto. No bo tam...
Nie. Zamknięte.
Uznaliśmy, że nie warto, no bo ani się to opłacało, ani nie, no, tam raczej nie było aż tak dużo rzeczy. Jest tam coś tam... Coś tam jeszcze wiem, że sejfy. No i nie powiem, samemu tu przyjść to by było klimatycznie.
O. Czy ja dobrze widzę? Tam jest godło Polski. A szczerze tego się tu nie spodziewałem. Akurat spotkać <laughs> w takim miejscu orzeł biały.
To były jakieś płyny, pewnie hiperrealistyczna krew. <laughs>
<laughs> Ciekawe, ciekawe. Ej. Ej, ej. Tam jest godło Polski.
Wiem, widziałem.
Widziałeś, dobra.
Ale cyknę sobie też tam sobie zdjęcie.
Jakoś ominąłem.
Właśnie chciałem tam potem pójść.
Dobrze, że w ogóle jest widno. Tak jak mówiłem, nie mamy latarek. Ale mam nadzieję, że nie spotka nas żaden już przypał tutaj. Aczkolwiek wydaje mi się, że powinno być spoko.
Bo coś poprzymocowane, to nie? Okej. I powiem tak szczerze, że to że... Powiem szczerze, że tutaj są, no, niezłe nagrania. Znaczy, nagrania. <laughs> Graffiti. Szczerze... Tu chyba jeszcze nie był. Ale bądź szczerze, to wygląda jak jakaś klatka, jakieś więzienie. <laughs> Takie pierwsze skojarzenie, szczerze. Nie wiem, skojarzyło mi się tak szczerze. No, ale to są te bardziej ciekawe pomieszczenia. Na serio, to są jakieś klatki. Wyglądają jak klatki. No, widzę, coś tu sobie smacznie jadł i popijał.
No, krzesło. Ale widać, że dużo ludzi tu przebywa. Takich pewnie jakiejś młodzieży, pewnie meneli trochę. W sumie to jest typowe dla takich miejsc. No ale co? O, tu jakieś... Co to jest? Nie wiem. Jakaś część stara. O, tutaj. Okej. Zasady nauczania. Nie wiem. I tak nie mówi mi to zbyt wiele. O, dobra. Nic tu nie ma. A tutaj co jest? Korytarz. Okej. O. O kurczę. Mhm. Meble. Czyli kolejne pomieszczenie, w których pewnie ktoś przybywa. Kolejne pomieszczenia. A co jest tutaj?
Ej, ej.
Co?
Ktoś tam spał. Dobra, cicho, cicho, spokojnie. Cicho. Dobra, sytuacja jest taka, że ktoś tam chyba sobie spał. My już i tak zwiedziliśmy większość.
No.
Także będziemy kończyć. Dziękujemy za oglądanie i widzimy się, mam nadzieję, w kolejnych odcinkach.
Za niedługo.
Siema. No i na sam koniec, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to jesteśmy Wam bardzo wdzięczni. I doceniamy to, że chciało Wam się obejrzeć cały ten film. Co do miejsca, które zwiedzaliśmy w tym filmie, niestety nie udało nam się znaleźć żadnych, ale to żadnych informacji na jego temat. Natomiast co do naszego końca eksploracji, to wiadomo, ktoś mógłby nam zarzucić, że uciekliśmy przed osobą bezdomną, która sobie spała, była niegroźna, ale no, jak wiadomo, w takich momentach jest to jakby odruchowe, no i po prostu woli się opuścić na przykład dane miejsce, no bo też no nie wiadomo, kogo tak naprawdę można tam jeszcze napotkać.
W takim miejscu jak ten trzeba pamiętać, że nawet bezdomni mogą ci zrobić krzywdę.
Zresztą zwiedziliśmy wtedy już praktycznie cały budynek.
Jednak też mieliśmy w planach wejść do drugiej hali. Jednakże nie starczyło nam niestety czasu. Ale cóż, bywa.
Także jeszcze raz Wam dziękujemy za obejrzenie tego materiału i widzimy się w kolejnych filmach.
eLECTRICuRBEX.